I jest Makler Games i witam was w kolejnym filmie na kanale z Call of Duty Black Ops 6 i prawdopodobnie teoretycznie jeden z ostatnich update'ów. Jest to wydarzenie Taśmy Grozy, także poprzednio mieliśmy wydarzenie Chucky, które no zostało tak jakby przeniesione do przodu, wyszło w sobotę, miało wyjść teraz w ten czwartek, także tak, nie mówiliśmy tego, także będzie jeszcze event, aczkolwiek ja go nie traktuję jako event, więc można nazwać ten update jako ostatnim update'em do Call of Duty Black Ops 6. Także co, bez przedłużania, zapraszam jak zwykle do zostawienia w górę, no i co, lecimy z tematem. A więc zaczynając od wydarzenia Tapes of Terror, czy też taśmy terroru, jest to typowe wydarzenie, które już widzieliśmy wiele razy, po prostu musimy zbierać dane itemy grając Warzone, grając multiplayer, grając zombies, aby zdobyć nagrody, no i finalnie kamuflaż, który w tym przypadku nie jest aż tak zły. A więc wydarzenie Tapes of Terror wymaga zebraniu 155 kaset wideo. I tak, w dużym skrócie, moim zdaniem grając Zombies, ten event ukończycie w dobre 4-5 godzin, ponieważ w Zombies jest dosyć wolno, wypada zwykle dwie kasety na rundę, bądź czasem 0, co przeliczyłem, że no wypada na 3/4 kasety na rundę. Gdzie jak grałem Warzone i testowałem, no to znacznie o wiele więcej mogłem zdobyć kaset w daną mniejszą ilość czasu. A więc typowe ilości, jakie zebrałem na Warzone, było to około 23 kasety. Czasem nawet i więcej, bo w innym meczu zdobyłem aż 28 kaset. I tak, kasety wypadają nie z wrogów, a ze skrzynek, które musicie otwierać, by je zdobyć. I tak, zwykle skrzynka powiedzmy ma około 30%, że wam da kasetę, więc musicie ich otworzyć sporo. A za to złote skrzynki, no, dają wam gwarantowane taśmy. A więc moja strategia była taka, że ląduję mniej więcej w tym miejscu, lutuję powiedzmy wszystkie budynki, które mają skrzynki, a potem udaję się na stadion, ponieważ na stadionie dosłownie byłem w stanie zebrać 33 kasety, a gra jakby dopiero miała drugą strefę, więc powiedzmy był taki pseudo środek gry. Mimo tego tak, to była moja strategia, więc jak najbardziej wam polecam dosłownie lądować na stadion, unikać wszelkich walk graczy i przede wszystkim grajcie tryb Battle Royale na luzie, czy też Battle Royale Casual, tak, gdzie większość graczy to są boty, no powiedzmy połowa to są boty, połowa to są solówki, tak, grałem solo, nie czwórki, bo dosłownie jedyne co robiłem, to unikałem zbytnio walki, jeżeli mogłem i oczywiście, wiadomo, zbierałem kasety, tak, które mi dawały, wiadomo, progres do całego eventu, z czego no obliczyłem, że ten event można skończyć w 2,5 godziny, jeżeli jesteś sprawny i szybki. Mi zajęło powiedzmy 3 godziny, ponieważ też testowałem zombies i tak dalej, na wysokich rundach. Na bardzo wysokich miałem zapis zrobiony i także testowałem na niskich i w zombies jest totalna klapa, więc jak najbardziej polecam grać Warzone na luzie i wtedy ten event skończy się dosłownie w 2 godziny, w kilka gier. Jeżeli zdobędziecie 40 kaset na grę, z czego jest to bardzo możliwe, aczkolwiek bardzo trudne, zwykle mówię, dla mnie average, taki typowy ilość kaset to była takie 25-30, co nie? Więc jak sobie podzielicie te 30 przez 150, no to będziecie mieli dobre takie 5-6 gier i powinniście zebrać wszystkie kasety, które potrzebujecie. I tak jak powiedziałem, stadion jest waszym najlepszym przyjacielem, dlatego że tu jest bardzo dużo skrzynek wokół siebie. Nie też, że wokół stadionu jak się przebiegniecie na zewnątrz, także w środku jest bardzo dużo. Wiadomo, stadion ma także piętra, parking, jak i te, wiadomo, drugie piętro, więc tu jak najbardziej skrzynki są bardzo blisko siebie, jest ich bardzo dużo i dosłownie możecie bardzo dużo zdobyć kaset gwarantowanych w krótkim czasie. A więc oto taka mała, krótka strategia, jak najlepiej, najszybciej zrobić ten event. A teraz przejdziemy do omówienia nagród, których tutaj no praktycznie nie ma, bo większość to jest z nich, jak widać, double exp żetony, więc proszę bardzo, mamy double exp żeton na godzinę, na broń, na postać. Dalej mamy także trzy najgorsze chyba bubblegumy, jakie istnieją, jakby są to, wiadomo, złote gumy, mimo tego są to straszne złote gumy, które no są bardzo, bardzo słabe. Także mamy emblemat epicki, dłoń wyskakuje, jest to taki popcorn i mamy tego kościotrupa, rękę. Także mamy ekran wczytywania upiorny prześladowca, z czego no jakby kto to używa tak w ogóle, no jakby nie wiem, może wy. Ja zbytnio zapominam w ogóle, że to istnieje w grze. Także mamy wizytówkę, z czego jest spoko, jest to moje mięcho, jest to taki, nie wiem co to jest, jakiś taki pseudo wampir na was skacze, czy co to jest? Potwór. Także mamy emotkę, która <laughs> wygląda zabawnie, ponieważ w Battle Passie mieliśmy emotkę związaną z telewizorem. Teraz mamy w sumie trochę inną. Tak, teraz mamy dosłownie telewizor na głowie, z czego ono wygląda to ogólnie zabawnie. Wcześniej ten telewizor mieliśmy w rękach, także proszę bardzo, oto ta emotka, weźcie to ze mnie. Emotki jak emotki, ale no szkoda, że się one nie przeniosą do kolejnej gry, ponieważ takie rzeczy by mogły się przenieść. No i finalnie mamy skin na operatorkę, jest to Alvarez, więc to jest to obecna operatorka, która po prostu tak jest, jest to zbieraczka złomu, jest to dosłownie ten sam skin, który widzieliśmy na oryginalnym trailerze, wiadomo, The Hunting Season 6 Black Ops 6, więc proszę bardzo, tak się prezentuje. I tak, gdy już zdobędziecie wszystkie 155, wiadomo, kaset i je wydacie w sklepie, otrzymacie dwa kamuflaże, jeden jest za darmo, drugi jest za 125 zł, więc nie polecam kupywać. Tak czy siak, pierwszy darmowy kamuflaż moim zdaniem jest cool, jest to taśma filmowa o zombies. I z czego tak mamy dosłownie zombiaki w tle, mamy Mimika, mamy Gula z Cytadeli, mamy także jakby roboty Klausa z Reckoning mapy, także to jest moim zdaniem fajny taki kamuflaż zombie. Może w grze tak nie wygląda pięknie, szczególnie no zależy jaką macie animację, jak duży ma powiedzmy coverage cała broń, czyli jak dużo pokrywa się kamuflaż i tak dalej. Wiadomo, niektóre bronie są mniejsze, niektóre są większe, wiadomo, na pistolecie będzie wyglądało to gorzej, ale na RPG-u czy snajperce już będzie o wiele lepiej, ponieważ jest więcej do zobaczenia. Mimo tego moim zdaniem spoko kamuflaż i tutaj muszę być trochę zły za to, że ten kamuflaż drugi, czy ten płatny za 125 zł jest taki sam, tylko że po prostu ma kolory, z czego no jest to beka, dosłownie płacicie 125 zł za kolory i to jest w ogóle zabawne, że na tym jednym z tych slajdów dosłownie jest mimik, który jest z Modern Warfare Zombies, to też zabawne jest. Reszta bossów wiadomo jest Black Ops 6, mimo tego tak, płacicie 125 zł, powtarzam, za kolory, także moim zdaniem kompletnie nieopłacalne i tyle. I tak, dla tych, co by byli ciekawscy, czy te camo jest reaktywne? Nie, nie jest, jakby w sensie nie świeci się, nie jest nie jest, jakby nie robi światła, nie powoduje to, że jakieś ciemno, że jest jasno i tak dalej, wiecie o co chodzi, niektóre są kamuflaże takie bardzo crazy, bardzo rozświetlają się w ciemności. Ten kamuflaż jakby wciąż ma w sobie światło w ciemnych terenach, mimo tego nie świeci wokół całego otoczenia, z czego tak, wiadomo, jest warto do testowania, ponieważ dla mnie kamuflaż zwykle jest o wiele lepszy, gdy świeci w ciemności. Mimo tego ten kamuflaż nie jest zły, powiedziałbym, że ten jest kamuflaż jeden z lepszych, jakby dosłownie ma, wiadomo, rysunki zombies i tak dalej, slajdy zombies. Mimo tego, no szkoda, że taki kamuflaż otrzymujemy pod koniec gry, a nie gdzieś tam w środku czy na początku, bo to jest trochę takie, wiecie, zmarnowane moim zdaniem, ponieważ no ja dosłownie za 3 tygodnie tego kamuflażu już nigdy w życiu nie użyję, więc to jest to. No może go użyję, gdy już wrócę ponownie grać Black Ops 6 za, nie wiem, kilka lat, odwiedzając go w moim powrocie nostalgicznym. A więc cały event nie jest taki zły, zwykle mnie irytuje zbieranie tego wszystkiego, wiecie, tych eventów było bardzo dużo na premierę i każdy był w tym zmęczony, że po prostu trzeba grać w grę i nic innego, trzeba zabijać graczy w multi, trzeba zbierać, wiadomo, z zombiaków, zabijać zombie, czy zbierać, wiadomo, skrzynki. I to tak było, wiadomo, na początku, wiadomo, tego roku tej gry. Mimo tego, no pod koniec spoko, że taki event zrobili, ponieważ był nawet trochę przyjemny. No mogliby bardziej go usprawnić, bardziej go wrzucić w gameplay. Przykładowo w Warzone byś mógł robić kontrakty i tak dalej, co nie, żeby zdobywać to, a na przykład w zombie byś mógł robić, nie wiem, easter eggi, albo, no nie wiem, poboczne easter eggi, albo dosłownie robić, nie wiem, wyzwania sam, cokolwiek, co by było inne niż po prostu grać w grę, zabijaj zombie, zabijaj graczy, zbieraj skrzynki. Mimo tego tak wygląda ten oto event i, jak już mówiłem, to się wszystko nie przynosi do Black Ops 7, także no tyle. Także w sobotę otrzymaliśmy Chucky Event i tutaj od razu powiem, że, bo tak, ja go nie mówiłem, więc sorry za to. Mimo tego, tak, ten event, no moim zdaniem jest spoko, dosłownie wklucza ostatnią broń, jaka dodali do tej gry, jest to piła. I piła jest ogólnie bardzo słabą bronią melee, była dosyć, powiedzmy, trudna do zrobienia dla mnie na Nebulę, tak jest ogólnie na tą chwilę i to jest w sumie ostatnia broń, jest broni 69 w grze, więc ja osobiście zdobyłem moją 69. Nebulę w grze. Zombies, tutaj oczywiście nie będziemy omawiali tego płatnego bundla za 1100, dlatego że moim zdaniem jest niewarty. Ale tak, sam event Chucky miał wyjść w czwartek, a wyszedł tak jakby w sobotę, bardzo nietypowo, wiecie, nigdy w życiu nie wyszedł event w sobotę w tej grze i go trochę tak jakby dali do przodu i nawet powiedziałem, że spoko. A mimo tego tak, mamy to jak widać w sumie double X, z czego jest to nie jest to w ogóle żadna nagroda. Mam także tutaj wizytówkę, czy to jest ekran wczytywania, tak? Mamy wiadomo laleczki Chucky'ego, z czego tak możecie wiadomo kupić je za 1100 cod pointsów, czyli 42 zł. A mimo tego jakby nieopłacalne. Tak, jest to nowy operator, który ma nowe, wiadomo, dialogi i tak dalej. Macie tu, wiadomo, jeszcze schematy dodatkowe, jak i ekran broni, który wam gada w grze. Mimo tego, tak, mówimy to, wiadomo, omówimy tą wersję darmową, więc dalej mamy też <laughs> Double X wrzucą, więc tutaj nie jest to nagroda. Dalej mamy spray, którego pewnie nigdy nikt nie użyje, aczkolwiek no spoko, jakby nawiązuje do tego, wiadomo, filmu horroru Chucky. Mimo tego, także mamy ponownie <laughs> Double X żeton. Kompletnie jest to niepotrzebne. W sensie, to może być jaka nagroda, ale być jako bonus dodatkowy, a nie że jako całościowy taki tier. To samo z Battle Passem, pominięcie Battle Passa to nie jest też nagroda. Dalej spoko, mamy talizman, wiadomo, broni. Zdajemy do zabawy.
I także mamy moim zdaniem dwie ostatnie najlepsze w sumie nagrody. Ostatnio jest, jak widać, jest to skin na Paina, duchowa dynia, z czego spoko. Spoko ten skin wygląda, moim zdaniem fajnie, gdyby jeszcze bardziej się świeciła ta czacha. Pamiętam, jak w Modern Warfare 2 była taka czacha, która miała taki właśnie niebieski ogień, ale on był na zewnątrz dyni, a nie w środku, więc mimo tego spoko może być, halloweenowy jak najbardziej, fajnie, że za darmo, wiecie, taki zwykle kosztuje 8 dych, więc fajnie. Mimo tego moim zdaniem najlepsza nagroda w tym sezonie dosłownie jest to ten kamuflaż. Tak jest. Dlaczego? Nie dlatego, że jest fajny, że świeci i tak dalej, wręcz on nie świeci, jest ciemny. Mimo tego moim zdaniem jest fajny, dlatego że dosłownie nawiązuje do Halloween, tak? Mojego ulubionego święta w całym roku. Halloween jest to dosłownie moim zdaniem piękny czas. <laughs> Październik, listopad moje ulubione miesiące, wiadomo dlaczego. Call of Duty. Mimo tego, tak, jest to dosłownie dyniowy kamuflaż, który jest reaktywny, więc jakby zrobi się, te dynie się przemieszczają w lewo, więc jak najbardziej ten kamuflaż będzie leżał na każdej broni i jakbym miał zabrać jedną rzecz do kolejnej gry, to bym właśnie wziął ze sobą ten kamuflaż, ponieważ moim zdaniem jestem suckerem dla Halloween. Także blask dyni 10 na 10, przynajmniej w moich księgach. Dajcie znać, jakie tam waszych. Także wydarzenie Death Pit dobiegło końca i tak, będzie jeszcze jeden tak zwany Leaderboard Event Zombies, który się odbędzie 30, jak gdyś ja mam czwarte miejsce, zbytnio dużo nie grałem, dosłownie, nie wiem, pograłem może 4-5 godzin chyba na jednym z live'ów i tak, ja otrzymałem, jak widać, te nagrody, ja wiadomo, jeżeli byliście wyżej, no to otrzymaliście więcej. Ogólnie nie otrzymałem perkoholika i przerwy, z czego mi to niepotrzebna zbytnio przerwa, mimo tego tak, ja otrzymałem te, więc tutaj nie zapomnijcie, żeby odebrać ten event. Wiem, że dla niektórych to się robi automatycznie, tak jak dla mnie, ale niektórzy muszą wejść w event, żeby te nagrody odebrać, a mimo tego dajcie znać, jakie mieliście miejsce. Ja miałem czwarte miejsce, zbytnio nie grałem, nie interesowało mnie to, więc no. A więc teraz przejdziemy szybko do eventu, który będzie na końcu tak jakby tego rocza gry, czyli 30 właśnie września, będzie czwartek i będzie to ostatni event, który będzie tylko dotyczył zombies, więc to nie jest do końca event. Jest to po prostu kolejna tabela, która wam da dodatkowe, wiadomo, gabelgamy i tak dalej, które wam się oczywiście bardzo przydadzą na Black Ops 7 Zombies, jeżeli oczywiście kupujecie grę. A więc jest to event, który się nazywa Extinction Protocol i tak, będzie to, jak widziałem, tabela będzie zawierała dodatkowe gabelgamy i tak dalej. W tym przypadku będziecie otrzymywali nie dynię, a puchar jako emblemat, wasz, wiadomo, za pierwsze miejsce. Mimo tego, jak widać, mamy dosłownie ukrytą moc, jest to jedyna czerwona guma, jaką zdobędziecie, plus dodatkowo, wiadomo, animowany emblemat. Za top 3, jak widać, mamy sale'a oraz także mamy kolejny puchar, który wiadomo trochę jest gorszy, bo jest za gorsze miejsce, także mamy, jak widać, kilka dodatkowych gum. A więc mamy gorącą wyprzedaż, moc ściany, grupa wsparcia, guma. Także mamy przeklęty smak, jak i tą gumę, która reanimuje. Dodatkowy obrót i jedna z najgorszych fioletowych gum, jaka istnieje. Full power, stock option, no i finalnie taktyczna dyfuzja. Także tutaj w sumie z lewej strony będziecie mieli tutaj właśnie do zdobycia, wiadomo, dodatkowe gumy, chyba dwie te gumy, dwie full power, dwa zegary, dwa instakille, z tego co wiem. Mimo tego ten event, w tym evencie W tym evencie Extinction Protocol będziecie zdobywali punkty tylko gdy używacie streaków, czyli gdy używacie manglera, helikopter, jakikolwiek streak, minigun i tak dalej, co nie, ze stołu rzemieślniczego. Plus dodatkowo będziecie także mogli otrzymać punkty podczas gdy używacie ulepszenia polowego, czyli przykładowo gdy używacie zasłony, albo gdy używacie gwardii i tak dalej, to wtedy właśnie będą te punkty nabijane, więc jak najbardziej polecam robić bardzo wysokie rundy. Najlepiej sobie przygotować jakby zapis, jak chcecie się na ten event przygotować, zebrać sobie bardzo dużo złomu, nie, jakby, nie wiem, przykładowo grając grobowiec, ponieważ to dosyć łatwo robić wysokie rundy, tak, i dosłownie wtedy używacie manglera i dosłownie zabijacie zombie, tylko wtedy właśnie będą liczone punkty do tego eventu, w żaden inny sposób nie będziecie mogli zdobyć punktów do tego eventu. Tak czy siak, tak to wygląda, jeśli chodzi o powiedzmy te wszystkie eventy, które będą w tym roku. O, tutaj macie szybki gameplay w sumie piły, moim zdaniem jest mega fun, jak najbardziej powinniście nią zagrać i zobaczyć, jak się prezentuje. Ogólnie jest to najsłabsza broń melee, tak, ze wszystkich moim zdaniem, przynajmniej na początkowo. Gdy ją ulepszycie, wiadomo, robi robotę, mimo tego jak najszybciej potrzebujecie paka puncha, tutaj i melee macie to, ponieważ na dziewiątej rundzie spaka punchowana ta broń nie zabijała na strzała, więc to jest jedyna broń, która to robi. I także no wiadomo, do 42 rundy dawała radę, potem jak zwykle większość broni nie daje rady, nawet palnych. Nie chodzi o to, że nie jesteście w stanie zabić zombie, tylko że zombie bardzo szybko biegają i dosłownie nieważne co was trafią, zabierają wam sporo armora, więc łatwo jest zginąć od rundy 42. Tak czy siak, bardzo, bardzo fun broń. Wiecie, zwłaszcza gdy możesz dosłownie przekroić na pół Klausa, co jest w ogóle zabawne, dosłownie jednym ciachnięciem go kroisz, a drugim dobijasz i tak naprawdę po Klausie. Oczywiście było to na trybie poradnika, gdzie dosłownie tutaj ja sobie zrespiłem Klausa z easter egga i była runda, jak widać, 10, mimo tego mega fun. A wy ile zdobyliście Nebul w Black Ops 6 Zombies? Dajcie znać, ponieważ ja, no, pełne koło 69 na 69, także moi drodzy, to byłoby na tyle. A więc moi drodzy, to było tyle, także dzięki za widzicie, jak to zwykle zapraszam do zostawienia w górę oraz subskrypcji, jeżeli tego nie zrobiłeś, włączenia powiadomień, by oczywiście być na bieżąco. Jeżeli jakiekolwiek się jeszcze pojawią informacje na temat Black Ops 6, jakiejś nowej broni, czy jakiegoś eventu, to jak najbardziej zrobimy o tym film, aczkolwiek full teraz się przenosimy na Call of Duty Black Ops 7, także dzięki za obejrzenie, no i co, do usłyszenia w kolejnych, na razie, Makler out.
Takes a part of me.